Rok dwa tysiące dziewiętnasty w Polsce był rekordowym rokiem, jeśli chodzi o wolumen transakcyjny. Mieliśmy siedem miliardów sześćset milionów euro zainwestowane w, w Polsce w produkty głównie komercyjne, biurowce, obiekty handlowe, magazynowe, także inne. Największą dynamikę widzieliśmy w sektorze biurowym, gdzie zostało zainwestowane około połowa z tego wolumenu. Najwięcej w Warszawie. To, co charakteryzowało ten, ten rok, to była kompresja stóp kapitalizacji, czyli rosnące ceny, a także napływ nowego kapitału, czasami egzotycznego, na przykład z Azji, który kreował i podwyższał ceny. Najbardziej rósł rynek biurowy, który właśnie odpowiadał za pięćdziesiąt procent całego, całego wolumenu, oraz magazynowy. Myślę, że rynek handlowy to jest, to jest taki, który, czyli centra handlowe, retail parki, mniejsze sklepy, który miał najmniejszą dynamikę. Historycznie odpowiadał za około czterdzieści do pięćdziesięciu procent całego wolumenu w latach poprzednich. Teraz jest to około dwadzieścia pięć procent i sądzimy, że jest to wynikiem globalnych tendencji. Polska to nie tylko Warszawa, jeśli chodzi o rynek biurowy. Mamy naprawdę fenomenalnie rozwijające się miasta jak Kraków, Wrocław, Gdańsk, Poznań, Łódź, Katowice, gdzie produk-, no, budowane jest wiele wspaniałych biurowców, na które jest popyt inwestycyjny, głównie ze strony inwestorów zagranicznych. To też jest kreowane przez najemców, którzy wchodzą do tych, do tych miast. Są to międzynarodowe firmy bardzo rozpoznawalne ze stabilną pozycją. dwa tysiące dwudziesty rok zapowiada się również bardzo dobrze. Myślę, że on już zaczął się nawet pod koniec dwa tysiące dziewiętnastego roku, kiedy ogromna ilość transakcji nie, nie domknęła się i zostały, będą się teraz domykać, w, czy już się domykały w, w tym roku. Myślę, że trendy będą podobne. Będziemy widzieli bardzo spektakularne transakcje na rynku biurowym w Warszawie przede wszystkim, a także portfele, transakcje portfelowe na rynku, na rynku magazynowym.